Bryłę 3D na podstawie obrazku 2D można zrobić w następujący sposób. Robimy sobie powierzchnię, jakiś plane, na który nałożymy teksturę, płaski obraz, który wcześniej przygotowaliśmy. Niech to będzie na przykład logo. Przypisujemy, otwieramy edytor materiałów, do kanału Diffuse przypisujemy bitmapę, wybieramy naszą teksturę, nasz obraz płaski i przypisujemy do naszej powierzchni. Wyłączamy realne mapowanie, ponieważ jest ono nam w tym wypadku niepotrzebne. Przypisujemy do obiektu, włączamy wyświetlanie w viewporcie. Przełączamy się widok z frontu i troszeczkę tą naszą powierzchnię przemieścimy poza oś X w dół, abyśmy widzieli w rzucie z góry to, co robimy na tle naszego właśnie obrazka. Ok, mamy. Troszeczkę przeskalujmy może. Tak, myślę, że będzie w porządku. Przełączmy się, wyłączmy sobie, przepraszam, wyświetlanie siatki, nie będzie nam przeszkadzać. Dobrze. Przechodzimy do zakładki kształty i tworzymy tekst. Tworzymy sobie tekst. W tym wypadku, jak widzimy, jest to już Polska wpisane. Przemieszczamy sobie, przechodzimy do zakładki modyfikacji, sobie ją przemieszczamy troszeczkę, dopasowujemy do położenia naszych literek do tego, co mamy w tle. Tak, jak widzimy, troszeczkę literki są rozjechane, zmniejszę odległość między nimi. Ok, myślę, że może być. Te same czynności wykonamy teraz dla PCC. Ok, mamy, wpisujemy PCC, zmniejszamy odległość do zera między literkami i dopasowujemy też położenie względem naszego tła. Jak widzimy, troszeczkę, wiadomo, za małe. Przeskalujmy te nasze literki, przeskalujmy, dopasujmy. Popatrzmy, coś takiego, troszkę mniejsze. O, właściwie się wpisały. Literka P widać jest ładnie wpisana. Jak widzimy, kształty są troszeczkę inne niż te, które są na tle, dlatego musimy edytować nasze literki, nasze linie. Jak widzimy, mamy różne tryby edycji wierzchołków, segmentów i całych sekcji. A jak tutaj widzimy wszystkie zamknięte kształty. Przejdźmy sobie do edycji wierzchołków. Troszeczkę dopasujemy kształt naszej literki C. Tak samo postępujemy oczywiście później ze wszystkimi innymi kształtami, aby dopasować po prostu nasz kształt wyjściowy do kształtu tego, co mamy w tle. Jak widzimy, no, przemieszczamy, dopasujemy. Wiadomo, jest to czysto obiektywne, subiektywne, przepraszam, odczucie, jak dopasujemy. Jest to może mozolna praca, ale no, nie ominiemy jej. Jak widzimy, literka C i literka P mają takie przerwy, mają takie przecięcia. Zaraz na przykładzie to właśnie tej literki C pokażę, jak zrobić właśnie takie przecięcia. Dopasujmy jeszcze troszeczkę kształt.
Dobrze. Troszkę tutaj, tutaj, o tak, jeszcze to, tak. Jak widzimy, nie jest to jakieś bardzo skomplikowane, ale tak jak mówiłem wcześniej, jest to mozolna praca. Dobrze. Zajmiemy się teraz za chwilę tymi dwoma, tym górnym przecięciem literki C. Będziemy dopasowywać, przycinać, rozdzielać. Myślę, że jest w porządku kształt literki C. Tak jak mówię, na literce C pokażemy, jak wykonać właśnie tę szczelinę. Zaznaczamy te oba wierzchołki, szukamy rozdzielenia, break, jest przerwa. I jak widzimy, w tej chwili wierzchołki są rozdzielone i możemy sobie dopasować. Musimy jeszcze zamknąć tutaj liniami, dlatego też za chwilkę weźmiemy sobie, poszukamy opcji zaraz obok break, create line, czyli stwórz linię i stworzymy linię między tymi otwartymi wierzchołkami i później je zszyjemy. Ok, tworzymy w tej chwili właśnie linię. Tak, postarajmy się jak najdokładniej stworzyć tę linię od punktu do punktu. Dobrze. Zaznaczamy wierzchołki, bo jak wiemy, mamy teraz tutaj po dwa wierzchołki, musimy je zszyć. Szukamy opcji zszywania. Jest. Zszyty pierwszy, drugi, trzeci i czwarty. Jeszcze troszeczkę dopasujemy kształt. Ok, w porządku. I tak samo postępujemy, tak jak mówiłem, ze wszystkimi pozostałymi częśćmi naszego napisu, tam gdzie trzeba zrobić taką przerwę. O tak jak widzimy, w tej chwili mamy już wszystko, że tak powiem, porozdzielane. Teraz wytłoczymy sobie, zrobimy z tego naszego płaskiego obiektu, zrobimy sobie bryłę. Szukamy opcji wytłaczania w zakładce modyfikacje, Extrude. To jest wytłaczanie. Jak widzimy, już się coś nam tam pojawiło i mamy naszą już bryłę 3D. Chcemy również, żeby Polska była bryłą 3D. Dołączamy do linii. Przeszłem na niższy poziom edycji linii, kształtów. Dołączyłem i jak widzimy, w tej chwili całość stanowi nam bryłę 3D. Dobrze, kopiujemy sobie, przytrzymujemy przycisk Shift, przeciągamy i mamy kopię. W tej chwili sobie zrobimy grawer, po prostu grawer. Zróbmy sobie box. O właśnie, w naszym miejscu, gdzie jest nasze logo. Dobrze, włączymy sobie nasiadkę, żeby zobaczyć, jak mniej więcej ustawić. Dobrze. Znowu przejdźmy na widok z frontu i w tej chwili tu jest nasz box, tu jest nasz napis. Troszeczkę ten box przemieścimy w dół, abyśmy mieli określoną mniej więcej głębokość graweru. Dobrze, coś takiego. Grawer to będzie obiekt złożony, dlatego też musimy przejść do zakładki obiektów złożonych i opcją ProBull wycinamy z naszego boksa, wycinamy nasze literki. Jak widzimy, nie jest to skomplikowane, jest fajna zabawa, wszystko ładnie, dobrze się prezentuje. I mamy dwie wersje naszej bryły 3D na podstawie logo obrazka 2D. Myślę, że nie było to zbyt szybkie i skomplikowane.